Ambasador Europejskiego Funduszu Społecznego 2014 to tytuł, jaki zdobyła Wyższa Szkoła Informatyki i Zarządzania imienia profesora Tadeusza Kotarbińskiego w konkursie dobrych praktyk w realizacji projektów współfinansowanych z programu operacyjnego Kapitał Ludzki ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego. Uczelnia we współpracy z Elbląskim Parkiem Technologicznym zrealizowała projekt, który zasłużył na główną nagrodę, zatytułowany Rozwój przedsiębiorstw z województwa warmińsko-mazurskiego poprzez wsparcie sektora nauki w zakresie rozwiązań innowacyjnych.
Ten projekt został wyróżniony, tak myślimy, że został wyróżniony dlatego, że jest pewnego rodzaju pomostem do następnego okresu programowania funduszy unijnych. Jest to projekt bardzo typowy dla przyszłego rozdania unijnych dotacji. Dlaczego? Dlatego, że on zawiera w sobie te najważniejsze elementy, które będą towarzyszyły przyszłym projektom unijnym, mianowicie rozwój i innowacje. Projekt polegał na tym, żeby dostarczyć do przedsiębiorców myśl innowacyjną, która pomoże im w rozwoju. Były to zarówno innowacyjne technologie, jak i innowacyjne podejście do ekonomii, ogólnego rozwoju przedsiębiorstwa.
Konkurs Ambasador FS 2014 w ramach dobrych praktyk programu operacyjnego Kapitał Ludzki organizowany jest przez Regionalny Ośrodek Europejskiego Funduszu Społecznego w Elblągu we współpracy z Departamentem Europejskiego Funduszu Społecznego, Regionalnym Ośrodkiem Polityki Społecznej, Wojewódzkim Urzędem Pracy w Olsztynie oraz regionalnymi ośrodkami FS w Olsztynie i Ełku. Wyższa Szkoła Informatyki i Zarządzania, która została laureatem konkursu, w ostatnich kilku latach zrealizowała kilkadziesiąt różnych projektów współfinansowanych z Europejskiego Funduszu Społecznego.
Turniej Przedsiębiorczości to konkurs dla uczniów szkół gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych, który zorganizowała Strefa Rozwoju i Przedsiębiorczości PRAXIS, działająca przy Wyższej Szkole Informatyki i Zarządzania w Olsztynie, a który promuje postawę przedsiębiorczości wśród młodzieży.
Pierwszy raz uczniowie tak młodzi, czyli już uczniowie gimnazjów, mogą zmierzyć się z tym wyzwaniem biznesowym i nauczyć się tak naprawdę, jak rozsądnie wydawać pieniądze, nauczyć się inwestować, zrozumieć, co to są akcje, jak pracuje i funkcjonuje firma. To jest takie ich pierwsze wprowadzenie, na razie bez konsekwencji, w dorosłe życie, w programowanie swojej kariery w przyszłości.
W etapie testowania wirtualnej gry biznesowej wzięło udział 120 drużyn z województwa warmińsko-mazurskiego. Przez fazę eliminacji przeszli m.in. uczniowie zespołu szkół elektronicznych i telekomunikacyjnych w Olsztynie. Biorą udział w turnieju za namową nauczycielki podstaw przedsiębiorczości.
Ja tę grę poznałam trochę wcześniej i wiem, że trzeba mieć najpierw podstawy teoretyczne, bo trzeba orientować się właśnie w takich różnych pojęciach ekonomicznych, jak majątek, jak dług, jak innowacyjność. I przez udział w tej grze właśnie poznają te pojęcia praktycznie, w sposób praktyczny i stosują. I mają od razu wynik, efekt właśnie swoich podjętych decyzji w formie tych wykresów, w formie punktów zdobytych pieniędzy, mimo że to są pieniądze wirtualne, jednak w jakiś sposób motywują do tego, by je zarabiać, by mieć więcej, by pokonywać te trudności w taki sposób, żeby właśnie te pieniądze posiąść.
Uczniowie cieszą się, że korzystając z gry decyzyjnej będą mogli konkurować z innymi drużynami z całego województwa warmińsko-mazurskiego, wykazując się umiejętnościami prowadzenia biznesu.
Ja myślę, że bardzo dużo wynosimy z tej gry. Możemy zobaczyć, jak naprawdę się prowadzi taką firmę. Bardzo dużo jest tutaj właśnie zaciągnięte z tych prawdziwych sytuacji biznesowych, między innymi to, że gra się, że tak powiem, w czasie rzeczywistym, czyli trzeba być cały czas w ciągu tej godzinnej sesji przy komputerze i co minutę, jak jest nowy miesiąc i nowe jakieś decyzje, często decyzje trzeba podejmować na sekundach dosłownie. Czyli tak naprawdę wymaga od nas bardzo szybkiej reakcji, a to się niewiele różni od tych sytuacji na prawdziwym rynku, w prawdziwym biznesie.
Przede wszystkim to jest chęć pozyskiwania jakichś nowych doświadczeń, rozwijania samokształcenia przede wszystkim i tego, by wziąć udział w jakiejś rozrywce połączonej z rywalizacją.
Gra adresowana jest do uczniów szkół gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych, którzy zakładając wirtualne firmy, rywalizować będą ze sobą o najlepsze wyniki biznesowe.
Gra toczy się w różnych branżach. Te branże wybraliśmy pod kątem najmocniejszych gałęzi naszego regionu, gałęzi przemysłowych naszego regionu. I uczniowie będą mieli do dyspozycji branżę spożywczą, branżę meblarską i właśnie w tych podziałach będą zakładać swoje firmy. I uczą się, jak zaprojektować mebel, jak go dobrze skalkulować na rynku, jak go wypromować, bo w grę wchodzą wszystkie składniki i wszystkie elementy zarządzania. Cała otoczka wprowadzania na rynek nowego pomysłu, idei, inwestycji, produktu, firmy.
Od 20 listopada do 1 grudnia trwa półfinał. Finał turnieju odbędzie się 9 grudnia w siedzibie Wyższej Szkoły Informatyki i Zarządzania. Studenci pierwszych roczników studiujący na informatyce i mechatronice mogą brać udział w zajęciach wyrównawczych z matematyki. Uczelnia w ten sposób pomaga im wyrównać poziom wiedzy z przedmiotu, który jest jednym z podstawowych na tych kierunkach.
To są zajęcia dodatkowe, ponieważ ostatnio często się zmienia sposób kształcenia w szkołach średnich, to znaczy niedawno, jak wiemy, weszła matura z matematyki, której wcześniej przez dłuższy czas nie było, prawda? Później no, różne szkoły mają może troszeczkę różny poziom, więc te zajęcia mają jakby, jak same się nazywają, wyrównawcze, mają wyrównać pewien poziom studentów, dać im mniej więcej podstawę do późniejszych zajęć z analizy matematycznej czy z algebry, no, które już wymagają znajomości materiału szkoły średniej.
Studenci są zadowoleni z możliwości brania udziału w zajęciach wyrównawczych. Jak sami podkreślają, jednym pozwolą na przypomnienie już zapomnianej matematyki, innym na odrobienie zaległości.
Uważam, że zajęcia wyrównawcze z matematyki są bardzo dobrym sposobem na przypomnienie sobie materiału ze szkoły średniej i uważam, że bardzo dobrze pomogą po prostu nowym studentom rozpocząć prawidłowo naukę.
W moim przypadku jest to totalne przypomnienie, bo jak, nie wiem, czy to widać, dawno skończyłem naukę, teraz jakby staram się rozwinąć dalej, więc to jest dla mnie ewidentnie przypomnienie i dalej rozwój później. Myślę, że będę miał łatwiej dalej. Także mi ewidentnie przypomnienie materiału.
Zdecydowanie te zajęcia są bardzo pomocne w przypomnieniu materiału, który mieliśmy na przykład w technikum, w liceum dla reszty grupy. Są to zajęcia, które naprawdę wspomagają naszą wiedzę i przypominają wszystko, co wcześniej mieliśmy. Te zajęcia są jak najbardziej potrzebne, ponieważ stopień znajomości grupy, jeżeli chodzi o matematykę, jest różny, a tak jeżeli mamy właśnie te zajęcia wyrównawcze, to wszyscy możemy wrócić do jednego poziomu i wtedy będzie nam łatwiej startować z następnym materiałem.
Zajęcia wyrównawcze z matematyki pozwalają studentom Wyższej Szkoły Informatyki i Zarządzania na łatwiejsze studiowanie przedmiotów ścisłych na pierwszym i drugim roku. Na początku każdego roku akademickiego studenci Wyższej Szkoły Informatyki i Zarządzania w Olsztynie mogą wziąć udział w otrzęsinach i połowinkach. Tę łączoną imprezę organizuje tradycyjnie Rada Samorządu Studenckiego.
Chciałabym Was serdecznie powitać na imprezie, która odbywa się cyklicznie co roku u nas na uczelni. Impreza Otrzęsiny kontra Połowinki. Mam nadzieję, że będziemy się dobrze bawić. Przygotowaliśmy dla Was tym razem bardzo dużo atrakcji. Mam nadzieję, że weźmiecie udział w konkursach i będziecie dobrze się bawić. No, w chwili obecnej już zapraszam Was oficjalnie do zabawy na parkiecie. Impreza, którą organizujemy, Otrzęsiny kontra Połowinki dla pierwszego i dla drugiego roku, jest imprezą cykliczną, organizowaną co roku przez Radę Samorządu Studenckiego. Impreza ta ma wprowadzić pierwszy rok w mury naszej uczelni, zapoznać ich z funkcjonowaniem i życiem uczelni, nie tylko naukowej, ale również i rozrywkowej. Jeżeli chodzi o drugi rok, ma pokazać i wprowadzić pierwszy rok, jak wygląda życie studenckie u nas na uczelni.
Do udziału w imprezie studentów pierwszych roczników nie trzeba było długo namawiać.
Przyszedłem na Otrzęsiny, ponieważ jest to bardzo świetna integracja między kolegami z roku.
Uważam, że to świetna zabawa i każdy powinien tu przyjść.
Zabawa była jednocześnie adresowana do tych, którzy są już na półmetku studiów.
Wszystkich nas łączy szkoła, więc fajnie, że jest też impreza, gdzie możemy się lepiej poznać wszyscy, tak? A nie tylko, nie wiem, w grupach czy na roku. Także fajnie jest, że można się tak zjednoczyć, można się pobawić. Na pewno będzie wesoło, na to zresztą liczę. Także myślę, że będzie ciekawie. Konkursy będą, zabawy będą, także cieszymy się, że jesteśmy tutaj.
Samorząd, organizując imprezę, chciał, żeby studenci wspólnie wkroczyli z uśmiechem w nowy rok akademicki. Założenia zostały spełnione, bo studenci bawili się do rana.